Pożegnaj się ze swoimi małymi uszkami. Nie, tylko nie moje uszy! Uff. Rączko, potrzebuję twojej pomocy. Zaraz wrócę. Gdzie idziesz? Nie zostawiaj mnie tutaj! Udało mi się. Na wszelki wypadek zróbmy test. O wow, to dwa paski. Patrz, Rączko. Tym razem mnie nie dostaniesz. Czy to oznacza, że niedługo zostanę matką? Wednesday będzie mamą! Co? Och, znowu? To ci nowość. Pozytywny! Zawsze o tym marzyłam. Nie cieszysz się, Wednesday? Nie teraz, kochana. Nie widzisz, że Rączka zemdlał po usłyszeniu tej wiadomości? No dalej, mały, oddychaj. Och, spójrzcie na tę kolejkę. Tak to my nie zdążymy do lekarza. Przeprowadzę nas. Mam nadzieję, że macie okropny dzień, drogie panie. Co ty wyprawiasz? Wcinam się w kolejkę. Franki, rób swoje. A, pomocy! Proszę, nie jedz mnie! Świetna robota, wielkoludzie. Teraz droga jest wolna. Chodź za mną, kotku. Zbadajmy was. Proszę się wygodnie rozsiąść. Czy ja naprawdę urodzę kotka, pani doktor? A może nawet kilka? Cóż, zaraz się dowiemy. Okej, jesteś gotowa? O, spójrz tylko, jakie są słodkie. Zupełnie jak mama. Tak, to moje dzieci. Są urocze. Spójrzcie na te uszka i ogonki. Hej, zaczekaj. To jest mój brzuch. Racja, przepraszam. O, spójrz na ten laser, panno Kitty. Zagrajmy w małą grę. Jestem pewna, że ci się spodoba. Chodź tu! Nie uciekniesz przede mną. <laughs> Ach, te koty, co nie? O, nic nie robiłam, przysięgam. To była tylko zabawa. Czas na zabawy się skończył, proszę pani. Jest pani zwolniona. Rączko, chodź tu. W porządku. Zacznijmy badanie. Cześć, kochana. Widzę, że znalazłaś już jakieś zabawki, co? Dzięki za pomoc, doktorku. Mam całe kino dla siebie. Ach, dzisiejsze filmy to naprawdę coś. Chodź, spóźnijmy się. Uważaj na stopy. O, nie rozpraszaj się, Wednesday. Hej, co wy tu robicie? Znajdźcie sobie inne kino. Miau. Jesteś bardzo niegrzeczna. Przyszłyśmy obejrzeć film. Dobra, koniec tego. Zajmij się nią, Rączko. Należy jej się lekcja etykiety. Co się dzieje? Włączcie światła z powrotem. Bu. Okej, przepraszam. Proszę, wybaczcie mi. O, Wednesday, spójrz! Ta część jest naprawdę śmieszna. Pomocy! Jest taka głośna. Tylko nieudacznicy rujnują innym zabawę w ten sposób. Hej, ofiaro, nie rób hałasu. Och, aż trudno mi uwierzyć, że niedługo zostanę mamą. Hej, Rączko, co tam u ciebie? Dzierganie to naprawdę nie twoja bajka. Tylko nie znowu.
O, to dla mnie? Dzięki, Rączko. To bardzo miłe z twojej strony. O, jaka miękka! Po prostu nie mogę przestać. Hej, stój! Nie uciekniesz ode mnie. Aha, tu jesteś. Miau! W końcu cię mam, mój skarb. Nie próbuj mi więcej uciekać. Czas na ciążową sesję zdjęciową. Jak wyglądam, Wednesday? Jesteś słodka i puchata. Dzięki za komplement, baby! O, nadchodzi mamusia. Witamy w studiu. Podoba mi się tu. Śmiało, siadaj. A teraz uśmiechnij się do nas. Poruszaj wąsami. A teraz uszkami. O, i pokaż też swój ogon. Ta sesja zdjęciowa była niesamowita. Spójrz tylko, Wednesday. Możemy jeszcze? Zupełnie zapomniałam pokazać pazury. Nie mogę na to pozwolić, Kitty. Łap. Miau. Dobrze to wymyśliłam. Dobra, teraz moja kolej. Możesz się uśmiechnąć? Właściwie to nieważne. Ten topór naprawdę ci pasuje. Bardzo imponujące. I ty to nazywasz sztuką? To się do niczego nie nadaje.
No way.
Ale... Zmień to natychmiast, albo przedstawię cię mojej siekierze. Wracaj tutaj! Teraz jesteś moja. Cześć, Rączko! Tęskniłam za tobą. Hej, dokąd idziesz? Hej, Wednesday, co porabiasz? Coś bardzo upiornego. Jesteś na to gotowa? Rączko. Bardzo przepraszam za bałagan. Przysięgam, postaram się bardziej. To jest potęga sztuki. Imponujące, prawda? Nie musisz mi dziękować. Spójrz. To jedne z najgorszych zdjęć, jakie widziałam. Trafią do mojej osobistej kolekcji. Mamy ważne sprawy do załatwienia. Czas kupić ci łóżeczko. A teraz zobaczmy. To jest zbyt różowe. To za słodkie. Żadne nie jest ciebie godne. Ach, idealne wyczucie czasu. Dokładnie tego potrzebuję. Spodoba ci się to, mój nietoperku. Heh, bycie mamą jest w sumie całkiem łatwe i zabawne. Kto tam jest? Odejdź ode mnie! Ugryzę! Myślałam, że znalazłam idealne łóżeczko dla ciebie, mój koteczku. Co to tu robi? To też nie będzie nam potrzebne. Miau. Mam pomysł. Hehe, to ja rozumiem. Urocze i wygodne. Myśl, Wednesday, myśl. Aha, jest pomysł. Mam propozycję. Pożyczę to, dobra?
Wow.
Niezły i złowieszczy. Już prawie koniec. Ale zawsze możemy to pogorszyć. Świetny pomysł, Rączko.
Gratulacje. Od teraz jesteś na służbie zabawkowej. A to pierwsza gilotyna dziecka. Ach, czerń nigdy nie wychodzi z mody. Czas na małą przekąskę. Smacznego! O, a może by tak? Właśnie coś wymyśliłam, kotku. Będzie super. Różowy to twój ulubiony kolor, prawda? Ach, i zróbmy jeszcze jeden dodatek. Zobacz, jakie to słodkie. Jak ci tam idzie? Robicie się głodne, co? Cóż, obiad podano. A ja robię się coraz bardziej śpiąca. Dobranoc, okrutny świecie. O, jak tu niewygodnie. Najwyższy czas, żebym załatwiła sobie nowe miejsce do spania. Och, jak tu ciasno. Tak być nie może. Ale Addams zawsze znajdzie sposób. Jest ciemno, wilgotno i pełno tu martwych ludzi. To idealne miejsce na drzemkę. Ale się dzisiaj zmęczyłam. Hej, co się w ogóle dzieje? To przeciwieństwo wygody. O! Co my tu mamy? Nieźle. Kartony to najlepsi przyjaciele kota. Wystarczy dodać poduszkę i koc i można uciąć sobie drzemkę. Wow, to okropne. Ale tu gorąco. O nie! Au! Jesteś najgorszym pudłem, w jakim spałam. Będę spać na wycieraczce jak normalny kot. Słodkich snów! Musisz być głodny, prawda, kotku? Okej, mama coś tu zaradzi. Mam dla ciebie idealną przekąskę. Będzie ci smakować. Nic tu nie ma. Aha, jest. Smacznego, kochanie. Pyszne i pożywne. Chcesz dokładkę? Jasne, że chcesz. Proszę bardzo. Kogoś tu brakuje. Tu jesteś. Nie próbuj więcej uciekać. Chcesz coś zjeść? O! To przesada nawet jak dla ciebie, kochana. Obudź się, Kitty. Poszłam coś przekąsić, a potem wszystko jakby się rozmyło. Rany, uwielbiam bogatych klientów. Witam, w czym mogę pomóc? Wednesday, zobacz, jak tu słodko!
Wow!
Zapraszam do przeglądania. Mamy coś dla każdego. Dalej, kochana! Różowy naprawdę ci pasuje. Nawet o tym nie myśl.
No way.
Miau. Może ja wam pomogę? Mam niesamowity gust. Przebierzmy się. Dajcie mi tylko chwilę. Okej, gdzie to było? No i proszę.
Spodoba wam się to. Jakie to słodkie. Takie to nijakie. Ha! Wyglądacie świetnie. Nie róbmy tu nic pochopnego. Ten dowcip był fatalny. To był tylko taki żarcik.
No way.
Nie denerwuj się tak. Ej, a ty to kim jesteś? Już prawie panno Kitty. Świetnie sobie radzisz. Twój kotek zaraz się urodzi. Kiedy to się skończy? Fiu, to było... Okej, poznaj swoje dziecko. O, jesteś taka ciepła i puchata. O, takie to słodkie. Co? Co się z tobą dzieje? No tak, kompletnie zapomniałam. Pani doktor, pomocy! Ups. Ech, wybacz, Franki. Brawo, Wednesday, gratulacje! Cześć, mój mały nietoperku. Będziemy razem rządzić nocą. O, tylko spójrzcie. Au! To było bardzo niegrzeczne z twojej strony. Witaj, okrutny świecie. Czas iść szerzyć ciemność. Co za zwyczajny, okropny dzień. Nic nie może nam tego zepsuć. Nic oprócz tego. Co się dzieje z moimi rodzicami? Czy myślą o czymś miłym? O, tu jesteś, pajączku. To jest twoja nowa przybrana siostra. Jest obrzydliwie słodka. Tak się cieszę, że cię poznałam, Wednesday. A ty? Wcale się nie cieszę. Od teraz będziecie dzielić pokój, dziewczyny. Jak ci się podoba, Agatko? Jest trochę ciemno, ale poprawię to moimi ulubionymi poduszkami. Różowy? Nie pod moim okiem. Rany, ale jestem zmęczona. Powinnam się zdrzemnąć. A! Pająk! Mamo, tato, patrzcie! Och, Agatko, to tylko puszek. <laughs> Świetny żart. Jakie to okropne. To nie pokój, to krypta. Nie mogę tu mieszkać. Czas na kreatywny remont. Nawet najciemniejsze pokoje nie są w stanie przeciwstawić się jasnemu różowi. Od teraz to królestwo brokatu, pluszu i piór. Wow, co to jest? Wygląda na to, że to skrytka najmroczniejszych sekretów mojej siostry. Aaaa! Kto trzyma myszy w bagażniku? Uuu, co za zapach. Nie martw się, Wednesday. Naprawię ten mały problem. Nadajmy temu pokojowi odrobinę francuskiej elegancji. O tak, to mi bardziej pasuje. Co się stało z moim pokojem? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Czy to twoja sprawka, Agata? Jak mogłaś mi to zrobić?
Co to za zapach? Agatka! Daj spokój, siostro, to tylko perfumy. Hej, nie róbmy nic pochopnego, okej? Agatka, nigdy więcej tak nie rób. W takim razie postanowione. Od teraz ty i ja będziemy nierozłączne. Chcesz się z tego wydostać, co? Mogę ci w tym pomóc. Nie, nie, jest dobrze. Co dziś mamy na obiad? Nic ekscytującego, Agata. Aaaa! Tylko spójrz na nie, mon chéri. Nasze dziewczyny tak dobrze się dogadują. Obiad podany, skarby. Smacznego. Na pewno ci zasmakuje, Agatko. Nie sądzę, mamo, ale mam idealną przyprawę, by to naprawić. Na pewno znasz się na przyprawach, pająku. Pewnie, tato. Wygląda pysznie. A, to robaki! Dokąd idziesz? Punkt dla mnie, a dla ciebie żaden, Agatko. A, Wednesday! Zawsze gotowa na pranki. Po kolacji w końcu możemy się zabawić. Nigdy nie chybiam do celu. Hej dziewczyny, co się dzieje w... Agatko, kochanie, jak się tam dostałaś? Trochę przesadziłaś, pająku. Dopiero się rozkręcam, tatusiu. Dlaczego zamiast tego nie weźmiesz tego? Może być. I jesteś wolna, Agatko. Nie chcę się już bawić, mamo. Ratuj mnie. Wednesday, nie możesz robić takich rzeczy. Agata to twoja siostra. Masz od tego lurcza. Dawaj, pajączku, dasz radę. Strzał w dziesiątkę. Świetna robota, Wednesday. Dzień dobry. Poranki nigdy nie są dobre. Zwłaszcza jeśli trzeba iść do szkoły. Ale żadna pora dnia nie jest za wczesna na straszny żart. Lepiej uważaj, Agatko. Obudź się. Aaaa! Nie ma ucieczki. Agatka się z tego nie wyplącze. Znowu się bawicie, dziewczyny? Jak słodko. Pomocy! Jasne, Agatko. Zawsze mam pod ręką nożyczki. To nie fair. Jeszcze tylko troszkę, Agatka. Jesteś prawie wolna. Och, mon chéri, jesteś takim kochającym ojcem. Dzięki, jesteście najlepsi. Okropnego dnia, Wednesday. Proszę, zachowuj się jak najgorzej. Idziemy, siostro. Jasne, ty pierwsza.
Hej wszystkim! Przywitajcie się, chłopcy i dziewczęta. To jest Agatka. Będzie waszą nową koleżanką z klasy. Dlaczego nie usiądziesz obok swojej siostry? Jasne. W porządku, klasa. Odłóżcie telefony. Piszemy test. I zaczynamy. O, sytuacja wygląda ponuro. Agatka w ogóle się nie uczyła. Na szczęście Wednesday zawsze ma jakiś plan. Chwila nieuwagi i... Udało się. Teraz pan Jacek niczego nie zauważy. Pospieszmy się i poszukajmy odpowiedzi. <laughs> Bułka z masłem. Siostro, pomóż mi, proszę! Dobra, sama to zrobię. Okej, skoncentruj się, Agatka. Czas się skończył. Oddajmy nasze papiery i sprawdźmy oceny. Wszyscy wykonaliście świetną robotę. Obawiam się, że wszyscy oprócz Wednesday. Naprawdę mi się udało, siostro. Dasz wiarę? To wszystko na dziś. Do zobaczenia po przerwie. Niestety, Rączka okazał się dość kiepskim pomocnikiem. Ale tak czy inaczej, nadszedł czas na trochę jedzenia i dostawę energii. W końcu to przerwa obiadowa. O, cześć! Cześć, nauczę cię, jak się dzielić, ofiaro. O, daj, to jest moje! Teraz to sobie weź. Smacznego! O, a to twoja herbata. Nikt oprócz mnie nie znęca się nad moją siostrą. Idź i rób swoje, rączko. Szkolny łobuz dostanie to, na co zasłużył. Nigdy więcej nie dotknie Agatki. Wow, to było super, Wednesday! Musisz być głodna, prawda? Tak, dzięki. Jesteś najlepszą siostrą ever! Uhu! Nie mogliśmy się doczekać tego dnia. W końcu to urodziny Agatki. Ciekawe, jakie prezenty dostanie w domu Addamsów. Wszystkiego najlepszego, Agatko. O, dzięki. To takie słodkie z waszej strony. O, jeszcze nie skończyliśmy. Mamy dla ciebie jeszcze większą niespodziankę. To jest ciasto i bomba? Zdmuchnij świeczki, Agatko. Dasz radę. Staram się. To nie działa. Co? Dałaś w końcu radę? To nie poszło zgodnie z planem. Świetna robota, Agatko. O, może zrobimy ci małą metamorfozę. Wyglądasz teraz tak złowrogo. Wygląda na to, że Lurch też przyniósł prezent dla Agatki. Zapasowych kończyn nigdy za wiele, prawda? O, to bardzo słodkie, Lurch. Odłóżmy to na razie, Agatko. Twój ojciec też ma dla ciebie prezent. Tak jak myślałam, Agatko. Tymczasem wygląda na to, że robi się gorąco. Rączka chyba znalazł miłość swojego życia. Widzisz to, Karamia? Nasze dziewczyny mają ogromne kłopoty w szkole. Możecie się wytłumaczyć? Nie obchodzi mnie to, więc nie. A to jest nieporozumienie.
Prawda, Wednesday? Agatko, twoje świadectwo to same jedynki. Wasza mama i ja jesteśmy bardzo rozczarowani. Znowu Agata? No dalej, wstawaj. Jesteś gotowa? Tak, Wednesday. Zróbmy to. Mówiłam ci, że damy radę. To było super, siostro. Zgrany z nas zespół. Pospiesz się, Morticio. Dyrektor na nas czeka. Co? Co tu się dzieje? O, wyprzedziłyście nas, dziewczyny. Właśnie mieliśmy się pozbyć tej nudnej starej szkoły na własną rękę. Od teraz szkoła już nas nie obchodzi. Och, jak dobrze. Powinniśmy to uczcić rodzinnym obiadem. Pyszne. Smakuje ci, Agatko? To jest takie dobre. Dzięki, mamo. Ach, Agatko, stajesz się prawdziwym Addamsem. Jestem taki dumny. Zrobiliśmy to, Karamia. Nie każcie nam tego oglądać. Mamy coś bardzo ważnego do zrobienia. Czas, aby siostry podbiły parkiet. Agatka i Wednesday to dynamiczny duet. Ach, Morticio, mamy takie niesamowite córki, prawda? Dzięki, kolego. Byłeś absolutnie przepyszny. To dziecko to potwór! Potwór, co? Po prostu kocham niegrzeczne dzieci. Są takie apetyczne. Możesz być miła, jeśli się postarasz. Ha! Pomyśl jeszcze raz. Nie zjem tej owsianki, nieważne co powiesz. Wygląda na to, że szukasz niani, co? Oto jestem. O, wyglądacie tak pysznie. Gratulacje, jesteś nową opiekunką Leny. Hej, o co tutaj chodzi? Hej, jeszcze z tobą nie skończyłam. Widzę, że już się poznałyście. To świetnie, będzie dobrze. W każdym razie wrócę za tydzień. Bawcie się dobrze, dziewczyny. Pa, mamusiu, kocham cię. Dobra, teren czysty. Kolację podano. Jestem taka głodna, wiesz? Mogłabym cię zjeść. Cóż, dzisiaj nie zjesz, kochana.
No.
A, co to było? A, tylko woda. I trochę piór oczywiście. To mój charakterystyczny styl, wiesz? Lena, przestań! Pożałujesz tego. Nie sądzę, Cornelia. O, jesteś wampirem? Nie mówiłaś, że będziesz się dobrze zachowywać? Opiekunki są po to, by się tym zająć, prawda? O, masz rację, kochanie.
Smacznego! Mam kilka wampirzych spraw do załatwienia. Zaraz wracam. W takim razie zacznę bez ciebie. No dobrze, zobaczmy. Płatki? Nuda. To jest bardziej ekscytujące. Ciekawe, czy Cornelia lubi psikusy. Sprawdźmy to. Nianiu, gdzie jesteś? Już idę, kochanie. Co się dzieje? A, co się tutaj stało? Jak mogłaś tak szybko stracić głowę? Hej, nie martw się, to był tylko żart. Żart? A co to jest? Najwyższy czas na małą przerwę. Nie, nie mogę. Najpierw muszę zająć się Leną. O, może pobawimy się w chowanego? Lena, mam dla ciebie niespodziankę.
Wow.
Zabawa w chowanego? Uwielbiam tę grę. Schowam się pierwsza, dobrze? Gotowa czy nie? Nadchodzę. Gdzie jesteś, Cornelia? Rusz się, kolego. To teraz moje miejsce. Jestem taka śpiąca.
Aha.
Znalazłam cię. Nikogo tu nie ma. Może tutaj?
Uh-huh.
Mam cię. A, co jest z tobą, Cornelia? O, racja.
Hmm.
Powinnam sprawdzić pod stołem. A, to takie straszne! Dobra, uspokój się, Lena. Szkielety nie mogą się same poruszać. Fiu, po prostu coś mi się przywidziało.
Hmm.
Ale chyba już wiem, gdzie ją znaleźć. Uważaj, Cornelia! Idę po ciebie! Daj spokój. Tutaj też nie? To takie niesprawiedliwe. A, wyłączcie światło! Znalazłam cię. To znaczy, że przegrałaś. Och, Denis, pokochasz to. Jestem tego pewna. O nie, spóźnię się. Szybko przebierzmy się. Wszystko gotowe. Wyglądasz świetnie, Cornelia. Tak się cieszę, że cię widzę. Wyglądasz dziś oszałamiająco, kochanie. Jak zwykle. O, to takie miłe z twojej strony. Co to za hałasy? Tu jesteście, gołąbeczki. Przykro mi, ale odwołuję waszą randkę. Kochanie, nie tknąłeś jeszcze swojego koktajlu. A! Jest w nim czosnek! Tego nie było w przepisie. Palę się! Pomocy! Dzięki Bogu, że pomogło. Nie mam pojęcia, jak to się stało. Ale ja mam. Ha! Czosnek nie może stanąć na drodze naszej miłości. Marzyłam o tym od tak dawna. Małżeństwo? Nie pod moim okiem. Ona jest moją opiekunką i niczyją inną.
Co się stało? Palisz się! Żegnaj. Zawsze będę o tobie pamiętać. Lizzie, właśnie ciebie szukałam. Pomożesz mi ściągnąć na sprawdzianie? Gratulacje. Jesteś teraz oficjalnie lamuską. Jest tam kto? Au! Trzeba było dać mi ściągnąć.
Hmm.
O, cześć Adam. Zwolnij trochę. Jak chcesz iść na lekcję, to musisz zapłacić. Pomocy! Kradną! Nie bądź taką beksą, Adam.
Hmm.
Lena, to jest niedopuszczalne. Nie wolno tak robić. Puść naszego wyróżnionego ucznia w tej chwili. Cokolwiek pani powie, panno Mary. Lena, muszę porozmawiać z twoimi rodzicami. Terroryzujesz całą szkołę. Tak być nie może. Co? Co się dzieje z moją ukochaną dziewczynką? Ta ukochana mała dziewczynka zostaje wyrzucona. Zabrać ją stąd. Moja mama mnie zabije. Nianiu Cornelio, musisz mi pomóc. Och, jasne, kochanie. Lena zostanie w tej szkole. Natychmiast składam rezygnację. Jesteś najlepszą nianią w historii. Dobra, wystarczy. O, Ken, gdzie jesteś? Czekałam na ciebie tak długo. Ken wyjechał na wakacje.
Hmm.
Lena, co to za bałagan? O nie, moja biedna laleczka. Bycie bez głowy w ogóle do niej nie pasuje. Och, kochanie, tak mi przykro. Naprawię to. Naprawdę? To może zrobimy sobie małą metamorfozę, skoro już przy tym jesteśmy?
Hmm.
Jestem w tym świetna. Lena, dłużej nie wytrzymam. Proszę, spójrz na to. Serio? Wiesz, że jestem wampirem, prawda? Ech, no dobra. Po prostu namaluję portret. A, nie mogę na to patrzeć. Nie zapomniałaś o czymś? Ach, w porządku. To zajmij miejsce, proszę. Idę popracować nad twoją fryzurą. Hej, żadnego wiercenia się, pani opiekunko. Coś tu nie gra. Wyłącz to okropieństwo. A, moje włosy! Co się z nimi stało? Po prostu użyjmy spinek, dobra? Cóż, kochanie, czas do spania. Ale ja chcę bajkę na dobranoc. Jest za późno. Nigdy nie jest za późno na bajkę na dobranoc. Ech, dobra. Hej, wszystko okej, nianiu?
Hmm.
Tu nie ma niań, kochanie. Jestem wróżką, a ta wróżka każe ci iść spać. Nie, nie chcę. Tak? Wynoś się stąd. Chcę z powrotem moją nianię. O, Lena, nie da się tak. Ale jestem pewna, że Wednesday mogłaby nam pomóc naprawić tę sytuację.
Aaa! Wynoś się stąd! Asio! Nie oszukasz mnie, Cornelia. Dobra, poddaję się, Lena. Wow! To jest dokładnie to, czego mi trzeba przed spaniem. Lena? O, nie mogę uwierzyć, że nie pomyślałam o tym wcześniej. Czy ktoś jest w domu? Mhm, to jest mieszkanie Tediego. Zaraz zjemy obiad. Czy ktoś powiedział obiad? Lena, wyglądasz pysznie. Ach, racja, przydałoby się trochę soli. O nie, weź się w garść, Cornelia. To tylko dziecko. Muszę szybko coś zamówić. Nie. O, ty mi się podobasz. Świetna obsługa. O rany, aż nie mogę się doczekać. Wejdź, kochanie. Nie krępuj się. Gdzie ja jestem? Czy ty mnie porwałaś? O, pani Janka! Przyszła pani nas odwiedzić. Jak miło panią widzieć. Akurat rozwiązałam kilka testów. O, świetnie ci poszło, Lena. To piątka z plusem ode mnie. Uch, zepsułaś mój obiad. Mama dziś wraca. Nareszcie! Tak bardzo za nią tęskniłam. Dobrze się bawiłaś na wakacjach? Pani Marto? Wszystko w porządku? O tak, mam się świetnie. Te kły naprawdę do ciebie pasują. Chcesz takie same? Och, pani Marto, chętnie pomogę.